Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. O, tu sami znajomi widzę. Pan Adam Warszawski. Redaktorze, robi pan wszystko, żeby nie odpowiedzieć wprost na pytanie o sprzeczność pana dwóch wypowiedzi, więc zmieniam konwencję i trochę buńczucznie zrobię szybki wykład pana myślenia. Blokowanie pomocy militarnej dla Ukrainy dobrze. Rosja na całej wschodniej granicy źle. Co więc robi umiłowany przywódca Michalkiewicz? Jako polski Orban blokuje wsparcie wojskowe przez Rzeszów i Ukraina po paru dniach traci tlen i Putin macha do nas nieopodal Przemyśla tuż za miedzą. Gdzie tu logika, mistrzu? No, widzę, że pan ustawia sobie mnie do <laughs> bicia po mordzie, także no, wolno panu, ale to jest trochę taki nieuczciwy zabieg retoryczny. Otóż ja nie mówię, żeby blokować wsparcie wojskowe z wzorem Orbana, bo Orban nie blokuje wsparcia no, humanitarnego, to w ogóle nie blokował, a wojskowo uzależnia od tego, co Ukraina zrobi. I ja uważam, że bo po pierwsze błąd straszliwy, że Polska dostarcza Ukrainie, właściwie udostępnia na podstawie tej umowy zasoby całego państwa za darmo. A niby z jakiej racji? No więc trzeba, bo owszem, tak, jak Ukraina nas prosi, to trzeba im sprzedawać broń, amunicję i tak dalej, ale wynagrodzenie brać. A jeszcze głupsze te pomysły Donalda Tuska i pana prezydenta Dudy, żeby jakiś tam ułamek P K B Ukrainie przekazywać. No jeszcze tego brakowało, to oni naprawdę uwierzyli, że Polska jest sługą narodu ukraińskiego. Proszę pana, co to znaczy? Że Polska, jeśli tak by przyjąć, że tu pańskie te, pańskie, pańską wersję, którą pan mi tutaj jak dziecko w brzuch próbuje wtłoczyć, to by znaczyło, że Polska się poddała Ukrainie. Że Polska rzeczywiście, tak jak mówił pan Łukasz Jasina, jest sługą narodu ukraińskiego. A jeżeli Polska jest sługą narodu ukraińskiego, to znaczy, że naród ukraiński stał się panem narodu polskiego. Że myśmy na własne życzenie utracili suwerenność pod pretekstem, że się boimy Putina.
No co Putin by nam innego zrobił? Dokładnie to samo. Więc jeżeli my z własnej inicjatywy zdecydujemy się na utratę suwerenności politycznej na rzecz Ukraińców, to dlaczego się boimy utracić suwerenność polityczną na rzecz ruskich, prawda? To co to za różnica? Czym Ukraina jest lepsza od Rosji? No, także, ale przede wszystkim muszę zwrócić panu uwagę, że pan nielojalnie inter-, no to jest pan dużym chłopczykiem i spostrzegawczym, to trochę nieładnie z pańskiej strony. I pytanie pomocnicze. Czy nie rozumie pan, że Orban mógł tak robić, bo Węgry są w innej sytuacji geostrategicznej niż Polska? Od nich nie zależało być albo nie być Ukrainy oraz nie mają ogromnie długiej granicy z Białorusią i Ukrainą, która może stać się rosyjska przy niekorzystnych wypadkach. Dlaczego stosuje pan więc kalkę jeden do jeden w obu, w obu sytuacjach? No znowu to jest, proszę pana, niezbyt uczciwy chwyt retoryczny, ale rozumiem, że panu to pasuje do pańskiej tezy. Jak pan chce zostać sługą narodu ukraińskiego, to proszę bardzo, ja nie będę tutaj panu przeszkadzał. Natomiast ja nie chcę. Ja nie chcę. I yy, przykład, jeżeli przywołuję przykład Orbana, to nie dlatego, żebym uważał, że Węgry są w identycznym położeniu jak Polska. Nie są w identycznym położeniu. Węgry są państwem trzy razy mniejszym od Polski. Proszę zwrócić uwagę, Viktor Orban nie wyprowadza Węgier ani z NATO, ani z Unii Europejskiej, ale jak ma do wyboru interes węgierski państwowy czy jakiś inny, to bez wahania wybiera interes węgierski. A dlaczego nasi umiłowani przywódcy tego nie umieją albo nie chcą tego robić? No albo są durniami, albo jeszcze gorzej, są agentami amerykańskimi czy niemieckimi i wykonują zadania. No, Orban najwyraźniej nie wykonuje żadnych zadań, tylko służy swojemu państwu. I to jest ta różnica. Pan Aleksander Kot. Panie Stanisławie, kiedyś pytałem pana o zalety prezydenta Dudy, których nie, znaj- których nie znajdował pan nawet pod mikroskopem, poza tym, że ładnie dzieciom bajki czyta. Przypomnę, że ja żadnym jego fanem nie jestem, raczej krytykiem. Po prostu lubię panu zadać trochę ciekawsze pytania, czy na, niż na przykład, czy według pana Trump wygra wybory, jak niektórzy. Więc tu przechodzę do pytań. Pierwsze, czy w aktualnej sytuacji politycznej przyzna pan, że jego niewątpliwą zaletą jest bycie względnie konserwatywnym katolikiem?
Chodzi o to, że chcąc, nie chcąc, aktualnie jest jedyną tarczą przed lewacką cywilizacją śmierci. Aborcje, pigułki dzień po, noszenie na rękach gejów i inne takie. Przecież Trzaskowski by się pod tym wszystkim podpisał i zrobił nam tu drugą Holandię albo gorzej. No to prawda, no to prawda, ale wie pan, no cóż, pan Andrzej Duda przestanie być prezydentem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. No i co wtedy? Także bardzo możliwe, a niech no, nam Trzaskowski zrobi te wszystkie wynalazki, niech wprowadzi. I zobaczymy, co po roku te wszystkie panienki, które teraz już chcą się tu bzykać na okrągło bez żadnych konsekwencji, ciekaw jestem, co one wtedy powiedzą. Bardzo możliwe, że no, kobiety to często własne pomysły czy własne pragnienia ich nie uszczęśliwiają. No i być może to zresztą przypomnę, co święta Faustyna Kowalska pisała w swoim dzienniczku. Jak kiedyś Pan Jezus jej opowiadał, jak postępuje z zatwardziałymi grzesznikami. Powiada tak: upominam ich głosem sumienia, upominam ich głosem Kościoła, zsyłam na nich takie przygody, które normalnego człowieka skłaniają do opamiętania. A jak nic nie pomaga, to spełniam wszystkie ich pragnienia. Otóż być może, że na taką moją faworytę, wielce czcigodną Joannę Scheuring-Wielgus, to, to jest ostatnia, że tak powiem, uczeń, można ją nauczyć rozumu przez tyłek. No to tak. I drugie pytanie. W nawiązaniu do pierwszego, załóżmy, że za rok PiS wciąż jest jedyną partią, która może wprowadzić do drugiej tury kogoś, kto jak Duda może zatamować najbardziej szalone pomysły Lewicy i Tuska. Kto według pana miałby największe szanse? Bo Morawiecki to chyba nie, ale któż inny? Niech pan się wcieli w naczelnika i wytypuje najrozsądniejszego kandydata, który mógłby wygrać z Tuskiem Trzaskowskim. Proszę pana, nawet kołek w płocie, jakby go naczelnik, gdyby PiS za rok był jedyną partią, to nawet jakby naczelnik, on, pan prezydent Andrzej Duda jest znakomitym przykładem, że wyznaczył go naczelnik, mimo że właściwie w Polsce był nieznany jako polityk samodzielny i w cuglach wygrał wybory z Bronisławem Komorowskim, którego w dodatku stare kiejkuty popierały. No to, ale tu Amerykanie na swoim postawili, bo trzeba było dokonać podmianki. Więc jeżeli by, a jak PiS może by był jedyną partią, ale bardzo możliwe, że naród nasz, mniej wartościowy naród tubylczy, zakocha się w panu Szymonie Hołowni. Taki jest rozkaz. Przecież pan Szymon Hołownia po to jest nam tutaj podstawiony przez naszego najważniejszego sojusznika, żebyśmy się w nim zakochali jako jasnym idolu. Więc to już wygląda na to, że na rok dwa tysiące dwudziesty piąty już mamy wszystko tutaj przewidziane. Konrad Mazowiecki. Szanowny panie Stanisławie, niedawno dziennikarzyna Super Expressu, dlaczego dziennikarzyna, przeprowadził sondę uliczną na temat stosunku do służby wojskowej. Wpisuje się to w pana odpowiedź na pytanie widza o interpretację decyzji przełożonych, a w skrócie brzmiała ona: panie drogi, widać, że nie był pan chyba w wojsku. Żołnierze są od tego, żeby w razie potrzeby życie za naród oddać. Tylko że pan odpowiedział z perspektywy żołnierza poborowego, składającego przysięgę. Od piętnastu lat żaden cywil w wojsku być nie mógł, a to szmat czasu. Sądzę, że cywile w czasie pokoju na swój chleb zarabiają o wiele ciężej i bardziej niewdzięcznie, żeby jeszcze sen z powiek spędzały im cudze buty. No to akurat chyba prawda, że cywile zarabiają na swój chleb. O ile zarabiają, to ciężej zarabiają, to prawda. No ale proszę pana, w razie czego to myśli pan, że co, że będzie się tutaj rząd cackał z cywilami, wprowadzi pobór i tak po takim dwutygodniowym przeszkoleniu pobieżnym pośle pogna na, na front i tyle. I, tam... I teraz pytanie. Jak wiadomo, wojsko nikogo nie będzie pytało o chęci, tylko chcieli siłą, ale jakoś sześć milionów Ukraińców przebywa poza ojczyzną i się nie boi. No dlatego, że przebywa poza ojczyzną, bo jak nie uciekli z ojczyzny, no to tam łapanki są urządzane, to takie wiadomości nawet w mediach społecznościowych nawet zdjęcia są, jak tam łapanki są urządzane na tych poborowych. Oczywiście nie wszystkich, bo to jak któryś tam ma protekcję i tak dalej, odpowiednio posmarował, to żadnych łapanek nie musi się bać. To, a ci, co się nie boją, to sześć milionów przebywa poza ojczyzną i się nie boi. No to właśnie dlatego, że przebywa poza ojczyzną. I tu na nich nikt łapanek na razie nie urządza, bo no niby dlaczego? Kto by to miał robić niby?
Ale wracając na nasze podwórko, czytam dalej. U każdego, kto zna historię żołnierzy Armii Krajowej czy samego rotmistrza Pileckiego, rodzi się naturalnie pytanie, za kogo, za co i, i po co walczyć, żeby na końcu jakieś lewaki skakały nam po nagrobkach i malowały graffiti. No rzeczywiście to, wie pan, takie wątpliwości, jak się rodzą, to wpływają na tak zwane morale sił zbrojnych. Rzeczywiście, jeśli żołnierze uważają, że właściwie ta walka to nie ma sensu, no to walczą niechętnie. Walczą wtedy, kiedy muszą, natomiast jak nie muszą, to, to się uchylają od walki. No to się, ale to wtedy właśnie, czy armia ma morale, czy nie. No to tak to wygląda. Krzysztof Kryształowicz. Szanowny panie Stanisławie, nie zgadzam się z panem w kilku kwestiach, ale zawsze słucham pana z zainteresowaniem i imponuje mi pańska intelektualna odwaga, niezależność oraz umiejętnie stosowana żelazna wręcz logika. Chciałbym wyrobić swoim synu takie cechy. Czy mógłbym poprosić o jakieś wskazówki w tym zakresie? Jak wychować następne pokolenie na odważnych, ale rozważnych ludzi? Serdecznie pana pozdrawiam i życzę zdrowia. No, wychowanie, proszę pana, polega na dostarczaniu wzorców odpowiednich. No i kiedyś, no i nadal to być może jest możliwe. Na przykład ja mówię o własnym dzieciństwie. Na mnie duże wrażenie robiły książki Juliusza Verne'a, właśnie takie dla chłopców, jak piętnastoletni kapitan, czy dwa lata wakacji, o takie. Dlatego, że one uczyły dzielności, samodzielności, zaradności takiej i tak dalej. I odwagi, i odwagi. No i pewnych takich, no pewnych, a to rodzice powinni wpajać też pewne zasady, że no na przykład lojalność, tam wstręt do donosicielstwa i tak dalej. No to są te, to na tym polega wychowanie. Na tym polega wychowanie. I pani Jolanta Stebel. Szanowny panie Stanisławie, czy mógłby pan coś powiedzieć o bracie marszałka Piłsudskiego? Dziękuję za odpowiedź. No mógłbym, ale o którym? Bo marszałek Piłsudski miał trzech braci. Bronisława najstarszego, no to on był skazany jeszcze w carskich czasach na katorgę chyba, czy tam na zesłanie, już nie pamiętam, na Sachalin.
No i tam jak był na tym zesłaniu, to tam nie lamentował, tylko zajął się badaniami etnograficznymi takiego narodu Ainów tam. No i to tam nadal, pamięć o nim się nadal utrzymuje, a w literaturze takiej etnograficznej to te prace jego są cenione, z tego co wiem. Ale miał jeszcze dwóch braci. Jednego Jana, który był tam wolnomularzem, i drugiego Kazimierza. I ten Jan i Kazimierz, oni, bo ten to przed wojną jeszcze umarł ten Bronisław, a ci zostali aresztowani na Kresach Wschodnich, tam w Wilnie chyba przez N K W D. No i przeszli tam, nie wiem co z tym Kazimierzem było, ale ten Jan to przeszedł tam, potem wyszedł z armią Andersa. Udało mu się, nawiasem mówiąc, tam ambasador Kot w Kujbyszewie, jak tam tego, to jak się dowiedział, że to jest brat Piłsudskiego, to nakazał, żeby mu gaci nie wydawano. <laughs> No, ale więc ten się przedostał do Anglii i tam umarł na emigracji chyba w latach pięćdziesiątych, a co z tym Kazimierzem się stało, to nie wiem. Także proszę sprecyzować pytanie, o którego brata marszałka Piłsudskiego pani chodzi. No to wtedy, wtedy będę coś mógł tam więcej powiedzieć. I tą prośbą kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.